Cześć, witam wszystkich. Adam wokół Komina. Eee, dzisiejszy odcineczek w sprawie bajki o płaskich drogach w Niemczech. Eee, to, co wszyscy w Polsce mówią, że no jest pięknie, cudownie w Niemczech, autobany płaskie. Eee, powiem Wam tak, że jak porównacie to z Holandią, no to to jest inna bajka. <laughs> Holandia ma płaskie drogi, fakt, że mniejszy kraj, mniej ludzi, ale dodatkowo mają ograniczenie prędkości do stu dwudziestu do stu trzydziestu kilometrów. Dzięki temu nikt tak nie pędzi, nie jest tak, jak to mówią w Niemczech, hektisch, czyli tak strasznie stresowo, bo nikt tam dwieście nie grzeje. Tam są piękne mandaty za te przekroczenia prędkości. Tutaj w Niemczech trochę mniejsze, na szczęście. <laughs> Natomiast niemieckie drogi już straciły na swojej jakości. Nawet Niemcy narzekają, że są strasznie dziurawe. Faktycznie jak pojedziecie do dużych miast, przynajmniej tutaj Ruhrgebiet, czyli północna Niem- Niemczech, północne Niemcy, przepraszam, to tam po prostu no, w miastach dziura na dziurze, dziurę pogania. Tutaj wszystkie jakieś tam główne drogi powinny być płaskie, ale też mają straszne wybrzuszenia, autobany mają kolejne i no skończyło się polskie, znaczy niemieckie piękne drogi i, i nie ma co narzekać na, na polskie, e, zwłaszcza że ilość tirów, jaki jeździ w Niemczech, no jest porażająca. Słuchajcie, tutaj jest około zarejestrowanych, jeżeli dobrze pamiętam, piętnaście czy siedemnaście milionów samochodów, a z tego e, codziennie przynajmniej półtora miliona tirów jeżdżących po, po e, tirów, dobrze, źle mówię, ciężarówek, no nie każdy to tir, więc e, no, płaskie drogi już odeszły w zapomnienie. Będą to je robić, ale naprawdę ich tempo pracy, jakie jest przy remoncie autobanu, nas powala. Trzymajcie się.